Cześć wam, keto wariaty. Witamy w pierwszych chwilach głodówki. Planuję ją 3-dniową. Zobaczymy, jak wyjdzie. No ale ja jestem 3 godziny od pierwszego posiłku. I robimy pomiary startowe. Czyli keto i glukoza. Keto już nam się odlicza. A dlaczego głodówka? Bo to była jakaś normalna kolej rzeczy tej całej diety. Powiem tak, planuję na pewno 3 dni, a zobaczymy, co wyjdzie. O! 2-3 mola na litr. Widzicie? No. Planuję na pewno 3 dni, a zobaczymy, co wyjdzie. Jak to będzie się działo, odbywało. Nie wiem. W życiu na głodówce nie byłem i jestem pełen obaw różnego typu. No ale cóż, pożyjemy, zobaczymy. I 79 cukier. To jest wymiar startowy. Jutro rano się jeszcze zważę, zmierzę i zobaczymy, co będzie dalej. Więc cóż, chodźcie ze mną do pustego talerza. No cześć, jest 14:30, czyli jakieś 21,5 godziny od ostatniego posiłku. I powiem spoko. O tyle spoko, że ja o 14 zacząłem normalnie jeść, więc to jest ten mój czas jedzenia. Więc na razie nie ma żadnego problemu. Dużo piję. Jestem po, jak na razie, chyba 2,5 litra napojów, w tym yerby, herbaty, wody. Z przewagą na yerbę i herbatę, bo woda tylko dla zwierząt. I gdzie zrobiłem sobie esencję herbaty, takiej iced tea. Trochę wlewamy. Uzupełniamy zimną wodą. No jak zwykle na słość. I mamy świetną herbatkę. Tym razem mojito. A pewnie ktoś napisze, że się polałem teraz. Ale dwa, że herbaty pewnie nie można, czy coś. Trudno. Powiem tak, dla mnie zwykła woda jest dla zwierząt i ja się tego będę trzymał. A muszę zobaczyć, co z tym filtrem jest tak. Dobra, ja widzimy się za parę godzin. Jak będziemy mieć 24 godziny, sprawdzimy sobie poziom ketonów. I myślę, że co 24 godziny będziemy sprawdzać, czyli tak w granicach 17, 18, bo o 17 był poprzedni posiłek, pierwszy. No i cóż, prawie pierwsza doba za mną. Do zobaczenia za chwilę, jak będziemy ketony mierzyć. No i co? Pierwsza doba minęła.
Ja otwieram paski na keto. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dobę żyję o wodzie, znaczy woda jest dla zwierząt, o herbacie i yerbie. O. Jak ktoś wrażliwy na krew, to nie patrzeć. 2,4 było wczoraj. Tam z 2 godziny po posiłku ostatnim. A teraz, proszę Państwa, proszę Państwa. No, rośniemy. Nie wiem, czy widzicie. 2,7. Natomiast glukozy w życiu 2,7 miałem. O, się gęsta krew zrobiła. Trochę cukru, nie? <laughs> Natomiast glukozy, powiem Wam, szaleje, bo 72. Po dobie głodówki. I Wam powiem, jedziemy dalej. Doba za mną, kolejna przede mną. Plan 72 godziny. Zobaczymy, co będzie. Na chwilę obecną, cóż, najgorsze jest dawać jeść dziecku. Gdzieś tam coś podawać mu, bo to jednak pachnie. Albo jak w domu gotują pozostałe rzeczy, bo też pachnie. No ale co, nie uciekniecie, czy każecie mnie jeść? Nie, to tak nie działa. To, że musicie sobie w głowie ubzdurać to, że jednak nie jecie. Ja na razie cwaniakuję, bo doba, a doba dla mnie to nie wyczyn, bo czasami zapominałem jeść przez dobę. <laughs> No, zdarzało się. Na keto tym jak nie czujesz głodu, to jest o wiele łatwiej takie rzeczy zrobić. Więc cóż, pierwsza doba za mną. Ja mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki. Tak samo jak ja za siebie trzymam, mocno. Ja sobie idę zrobić herbatkę znowuż. I cóż, ja Wam dziękuję za uwagę. Wiecie, suby, lajki mile widziane. Patronom szczególnie dziękuję za to, że są ze mną. I cóż, standardowo, mniej kija w dupie, więcej dystansu, nie tylko społecznego. I do następnego vloga. Na razie. Hej!